M M A Rocks z Tomkiem Narkunem na drugiej gali e, Superligi M S W. E, Tomek, walka z Rafałem Zawidzkim, twoja pierwsza walka od e, niemal dwóch lat. E, jak się czułeś w klatce?
Cześć, cześć wszystkim. No, generalnie dobrze się czułem, bez żadnej, bez żadnego większego spięcia. No, wszystko poszło po mojej myśli, także jestem zadowolony. Zawodnik zawsze, w sumie nigdy nie lekceważę zawodników. Rafała tak samo nie lekceważyłem, uważam, że jest bardzo dobrym zawodnikiem, dlatego dałem z siebie wszystko.
A powiedz, w wywiadzie dla, dla organizatora powiedziałeś, że plan na, na tą walkę był taki, żeby trochę popróbować stójki. E, całkiem fajny arsenał kopnięć, pokazałeś chyba wszystko od, od dołów do brazylijskich. E, powiedz, jak wyglądają postępy w twojej stójce?
No, generalnie tak jak było widać, że dużo technik kopanych. Tutaj jest mój trener od stójki, jeden z trenerów, Gracjan Szadziński, którego bardzo polecam wszystkim. Jeszcze trenuję z Markiem Medyńskim i z Tomaszem Stasiakiem. Generalnie wszystko idzie ku dobremu.
Powiedz, co dalej z twoją karierą, bo chyba wszyscy widzieli e, tą planszę z trailera K S W, gdzie jest wymienione twoje nazwisko, jest wymieniony też Maciek Różański. Jak wyglądają negocjacje z największą polską organizacją?
Nie, to był prima aprilis, tam pierwszy to był kwiecień bodajże, także to tam wpisali mi niechcąco. Także tu myślę, że tam, <laughs> że to jakieś nieporozumienie.
Udzielasz wymijającej odpowiedzi.
Że to jakieś nieporozumienie. No nie, no co mogę powiedzieć, czas pokaże, tak? Zobaczymy, zobaczymy jak to dalej wszystko się ułoży. Też mam trochę innych startów w jiu-jitsu, w submission. Zobaczymy, jak to wszystko pójdzie, czas pokaże.
No to powiedz może coś o, o innych startach, gdzie jeszcze będzie można oglądać Tomka Narkuna w najbliższej przyszłości.
Nie, no przede wszystkim jakich takich startów M M A jeszcze nie ma zaplanowanych, ale na przykład start na Mistrzostwach Świata w, bodajże będzie teraz w Chinach, bo jeszcze tam problemy są z lokalizacją, Mistrzostwa Świata A D C C, na tym będę się chciał mocno skupić, bo chcę jako jeden z, jeden z, z nielicznych Europejczyków zdobyć tam jakiś medal na podium i to będzie dla mnie najważniejsze, że tak powiem, jakoś w drugiej połowie następnego roku, tego roku.
No to w takim wypadku życzymy Ci powodzenia w Chinach, czy gdziekolwiek w końcu będą te mistrzostwa i, i powodzenia też w dalszej karierze M M A. Dzięki wielkie za wywiad.
Dzięki, no i chciałbym wszystkich pozdrowić swoich fanów, ludzi, którzy mnie wspierają, całą rodzinę, dziewczynę, sponsorów, generalnie przede wszystkim Pitbull, West Coast, polecam bardzo dobre ciuchy, wszystkich swoich trenerów, Tomasza Stasiaka, Piotra Bagińskiego, Marka Medyńskiego, Gracjana, no jest naprawdę tutaj cały sztab ludzi, który, którzy pracują ze mną, którzy starają się mi przekazać jak najwięcej tej wiedzy i myślę, że to jakoś owocuje i chciałbym wszystkich pozdrowić i przede wszystkim M M A Rocks. Dzięki.